Otwieram telewizor. And feel good. Trela. Otwieram hiszpański telewizor. Niech to Konrad, Marek, który na tej Costa Blanca mieszka i chowa się, tak jak i ja. Podpisuje coś. Tego pana nie znamy. Nie wiem, w jakim języku ten film nagrany. Jest dzisiaj dzień szczególny. Włączyłam ten film. Leci Danton z polskimi aktorami i krzyczą: Maksim, Maksim! To nic. To nic. Pamiętacie, jak ten film? O ten film zapytali mnie w Weakest Link. O ten sam film mnie zapytali. I mi tu krzyczą Maksim, Maksim w dniu moich imienin, kiedy ja sama nie wiem, jak ja się czuję. Puf.
Guindé, no has firmado. Fui elegido miembro del comité para velar por la vida de los revolucionarios.
I oni jeszcze, ci Polacy, mówią po hiszpańsku. Nie wiem, chciałam zacząć 2001 rok.
Caballeros, se levanta la sesión.
I jakoś tak niezgrabnie zacznę. Muszę przypomnieć, że mimo że Francję kochałam ze względu na Dumas, to ani tego filmu wciąż nie widziałam. Ciągle, ciągle mnie ten film gnębi i prześladuje. No wszedł Depardieu, no wszedł Depardieu, no wiedziałam, że to nie jest polski film. Aha, my mamy czytać dalej.
Escucha, te dije que eras grande y que estaba dispuesto a morir por ti.
Skończyliśmy w Gdyni, pamiętacie?
Pues bien, retiro todo lo que he dicho.
W Muzeum Emigracji, gdzie niedługo będzie można wysłuchać, co ja na ten temat mam do powiedzenia.
Lo retiro todo, todo. Ciego, me han abierto los ojos, estaba ciego como un topo. ¿Qué pasa? ¿Qué estás diciendo? ¿De qué hablas?
40 kilometrów dziennie w tym roku zrobiłam.
Prohibido que me hables de él. No tienes derecho.
Urodził się syn Anki Mazur, syn Magdy Wolskiej,
¿Qué orden? ¿Qué orden va a ser la de nuestro arresto?
syn siostry Magdy Wolskiej i syn Anki Milewskiej. Wow. Natomiast oprócz babci Domeny nikt nie umarł. Patrzcie, jakie eleganckie statystyki prowadziłam tutaj. Ze Stambułu do Izmiru 500 kilometrów. Takie też obliczę. Kiedyś nie było internetu, więc musiałam sobie obliczać moje przejazdy. Kino, filmy. Chłopaki nie płaczą. G.I. Jane.
Seksmisja, Przekręt, Evita, Utracona niewinność, Amelia, Moulin Rouge, krótki film o zaliczaniu. No, to teraz już wiecie. Książki Ascanio, Dima, wyżej wymieniony. Krótka historia czasu Hawkinsa, że słucham, że co? A to dlatego ja jestem taka do przodu. Nikt nie rodzi się kobietą. Hołówka. 333 strony. I dziennik Bridget Jones, Heleny Fielding. 1 stycznia. Trzeba zacząć pisać, bo 3 tygodnie się zrobiły. Poodsłaniałam żaluzję, ciesząc się cudownym, naturalnym światłem. Oczy zmęczone dymem i sztucznymi, kolorowymi światłami bardzo się ucieszyły. Ale chłopcy pobudzili się, zaczęli tankować znów, no i zasłonili. Napuścili dymu, aż zrobiło się ciemno. Ja też piłam do towarzystwa Gwiazdorowi. Przy świetle dziennym absolutnie przestał mi się podobać, nawet przeciwnie. Znowu zaczęłam DJ-ować. Postanowili wracać. Przeraźliwa dzienna jasność. Nie mogłam przez chwilę nadziwić się, jaki ten świat piękny. Trolejbusem podjechaliśmy do głównej, ale stopem się nie udało. Poszliśmy na kolejkę. A po Gdańsku normalnie się jeździ stopem w 2000 roku. Zmordowana rzuciłam się na łóżko. Do 15 więcej mamusia nie dała. Dałam jej różę, 5 zł, na 55. urodziny. O masz. Kac męczył mnie intensywnie, mamusia była na długiej, tatuś sam z telewizorem, Martkowa też. Żanna wpadła z opowieściami, w końcu Agnieszka nie zabrała jej ze sobą i spędziła Sylwka z Rafałem. 2 stycznia, pozdrawiam Marcina. Wolne. Dzień pusty i zimny. Trochę uczyłam się francuskiego. Ewka panikuje SMS-em, że ją wyrzucą z akademika za tą imprezę. Zaczął mnie boleć ząb. Nadwrażliwość z powodu braku szkliwa. Umówiłam się na dentystę za 2 tygodnie. 3 stycznia, 7:30 koło z Francuza. Wow. Nie najgorzej. Mechany nie było, żeby nie przeganiać innych. Koło z Matkada znowu przełożył. Spawalnictwo ze zdjęciami, z Ewką. Nigdy mi nic nie pomoże. Wykład z fizy. Usiadłam z mózgiem i Pawełkiem wysoko i puszczałam sygnały na przemian. Do oka i o Adama. Potem wielka beka, jeden do drugiego. Ty znasz ten numer? Oko zemścił się. Potem zablokowując mi skrzynkę co 20 minut przesyłając SMS o treści LLLL. Myślałam, że zwariuję. Kazałam Pawełkowi się zemścić, a wysłał to jeszcze ze skrzynki ptaka. Tak się kiedyś wysyłały SMS-y ze strony internetowej.
4 stycznia. Zamiast wykładu z matmy, ćwiczenia w audytorium. Przysiadł się do mnie Kamień. Ten to jest upierdliwy. Drżałam ze strachu, żeby nie wziął mnie do tablicy. Nie wziął, jestem szczęściarą. Poszłam do Ewki na internet, był Syro, siedzi, siedzi i wcale nie kwapi się do Lublina. Ten to ma studia. Socjologia. Z zazdrości zżera wnętrzności. Pękł mi zamek w spódnicy, ubrałam się w sztruksy, które kiedyś jej podarowałam. Rozesłałam SMS-y w poszukiwaniu kogoś, kto poszedłby ze mną na czarny kot, biały kot. By the way, Goran będzie w lipcu w Walencji. A do wieczora nie znalazł się nikt. Załamka. Na dworze plucha, zacieki od soli na butach, śnieg się topi, ale nie tak intensywnie, żeby aż znikł.
Arrestarlos inmediatamente.
Piąty piątek stycznia 2001 roku. Spóźniłam się na materiały, oglądaliśmy silnik Malucha. Model, co ja tu robię, choć czasem ponosi mnie straszna ambicja, żeby to wszystko pojąć. Mało tego, zgłębić i wybić się. Ach, marzenia. Marzenia mam wciąż te same. Wciąż chciałem zostać mechanikiem. Wydymałość nie wprawia w dobry nastrój, ale wychodząc z niej i budynku mechanicznego zapominam o troskach. Idzie weekend do Ewki na ciasto marchewkowe, siedzi Syro. Ona podobna do nieszczęścia, bo chora. Wpadł wesoły Wasyl, pobiegłam na basen i też było śmiesznie, bo przypomniała mi się pszczółka Maja i Filip. Matka szykuje się na wyjazd na wesele w Łukowie. W ostatniej chwili odechciało jej się, na szczęście kupiła już była bilet. Odpisałam na wszystkie zaległe listy. Ale nie wybaczają tak prędko. Nie wybaczają tak prędko. I odpowiedzi nie mogłam doczekać się długo. To były jeszcze takie czasy, że się pisało listy, bo internet był jeszcze w powijakach. Może tutaj zakończymy i Epifanię przeczytamy jutro, chociaż jutro to ja bym na to naprawdę nie liczyła. Dziękuję za przyszłe życzenia i kwiaty. Jakby co, to cheesecake. Najlepszy cheesecake, jaki jest w Hiszpanii, czeka w tym, wiecie gdzie.